Rozmowa poranka.
19 minut do dziewiątej w studiu Marcin Marszołek ze Stowarzyszenia Pomocy m.in. poszkodowanym w wypadkach drogowych Wokanda. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ostatnio kilka wypadków, o których w mediach było głośno i to tak zazwyczaj działa, że gdy jest seria wypadków, zazwyczaj takich tragicznych w skutkach, no to w Polsce z automatu powraca temat zaostrzenia kar. Tak się zastanawiam, ale chyba nie tak to powinno działać.
No to prawda, rzeczywiście tak jest, że jeżeli medialnie się pokazują jakieś wypadki, to zaraz najlepszym rozwiązaniem jest zwiększenie kar. Natomiast my te kary w porównaniu z inną odpowiedzialnością karną mamy bardzo wysokie, bo przykładowo lekarz, który spowoduje nieumyślnie śmierć swojego pacjenta, ma o wiele niższe zagrożenie karą pozbawienia wolności niż kierowca, który spowoduje katastrofę w ruchu drogowym. Więc wydaje się, że nie tędy droga. Te wyroki, które zapadają przede wszystkim, czyli wyroki, które ferują sądy, są wyrokami bardzo niskimi. I tutaj moim zdaniem powinniśmy posunąć się dalej i pójść w surowość kary, ale też i ta surowość powinna być nagłośniona, żeby społeczeństwo wiedziało, że to nie jest tak, że tak jak przykład naszego pana z tira, który no, doprowadził do śmierci 4 osób, że on nawet nie jest tymczasowo aresztowany, podaje to przyzwolenie ludziom i ludzie widzą, że takie wielkie przestępstwo popełnił, a jednak nie jest aresztowany. W związku z tym ja też mogę nacisnąć więcej tego gazu, nic mi się nie stanie, bo sprawiedliwość mnie tak szybko nie dopadnie. I w tym kierunku powinniśmy iść, żeby tu bardziej edukować i zabezpieczać kierowców i pieszych przed wypadkami, a nie w surowość kary.
Ale a propos tej pierwszej części pana wypowiedzi, to edukować też sądy, dobrze rozumiem, no bo to chyba na tym powinno polegać, skoro kar nie trzeba zaostrzać, a jednak te kary, które są, powinny wystarczyć, a mimo to wciąż są niskie.
No sądy powinny się same wyedukować. Tutaj my jako stowarzyszenie bierzemy udział w wielu rozprawach i widzimy, że ta surowość sądowa w stosunku do sprawców różnych wypadków, bo to nie tylko wypadków ze skutkiem śmiertelnym, jest wręcz symboliczna. Przykład jest chociażby potrącanie ludzi na przejściu na pieszych, gdzie na 100 przypadków 90 czy 80 kończy się warunkowym umorzeniem. W związku z tym tak naprawdę ten człowiek nie ponosi żadnej konsekwencji. No być może zatrzymanie prawa jazdy, ale nie ponosi żadnej konsekwencji i to idzie w świat i ludzie to widzą. No potrącił ktoś kogoś na przejściu, nie dostał żadnej kary, bo dla człowieka standardowego no nie pójście do więzienia to nie ma w tym momencie żadnej kary.
I to idzie w świat i ludzie dlatego jeżdżą tak, a nie inaczej. Tu przede wszystkim edukować kierowców, przede wszystkim pokazywać kierowcom, jakie są skutki wypadków, uzmysławiać im, jakie są warunki w więzieniach, co ich może spotkać, no ale z drugiej strony to, co pan redaktor powiedział, no też odpowiedzialność sądów, bo to nie tyle edukowanie tu, sądy są niezawisłe, ale ta odpowiedzialność sądów w zakresie odpowiedniego wyrokowania, gdzie mamy przedział od pół roku do 8 lat, a daje się 2 lata, no w tym momencie no jest to trochę bulwersujące dla społeczeństwa.
No, mamy jeszcze takie sytuacje jak ta głośna też z ostatniego czasu, wypadek na Łazienkowskiej w Warszawie. Tam sprawcą człowiek, wobec którego sąd pięciokrotnie wcześniej orzekał zakaz prowadzenia samochodu. No pytanie, co tu było nie tak, no bo skoro sąd zakaz orzekł, a człowiek nadal samochód prowadzi i jeszcze powoduje tego typu wypadek, no to tutaj chyba jeszcze inna kwestia wchodzi w grę.
Tak, tutaj ewidentnie jest wskazany brak następstw tych wyroków zabraniających mu jeżdżenie, albowiem nie ma żadnej kontroli tak naprawdę nad osobami, które pozbawione są prawa jazdy, czy one rzeczywiście jeżdżą, czy nie. Wystarczyłaby wizyta kuratora raz, dwa razy w miesiącu w mieszkaniu tej osoby pozbawionej prawa jazdy, który by w jakiś sposób weryfikował. On nawet nie musi siedzieć i patrzeć, czy ta osoba jeździ samochodem, czy nie, ale wiszący taki miecz nad tą osobą pozbawioną prawa jazdy, moim zdaniem doprowadziłby do tego, że jednak by za to kółko nie siadał.
No tak pan sądzi? Mimo że jednak ten człowiek i tak 5 razy wsiadł do samochodu, czy na nim jeszcze jest w stanie cokolwiek zrobić wrażenie?
Być może na nim nie, ale proszę pamiętać, że...
Co najmniej 5 razy.
Tak, być może na nim nie, ale proszę pamiętać, że on też miał i inne spotkania z prawem. W związku z tym nie był to tak zwany Kowalski, tylko osoba już zdeprawowana bardziej. Natomiast wydaje się, że dla normalnego kierowcy wizyta kuratora spowoduje, że on nawet się opamięta i nie będzie chciał wsiadać w ten samochód.
No, oby rzeczywiście tak to wyglądało, to omówmy może to, co zamierza się wprowadzić w reakcji na te wypadki z ostatnich miesięcy. Działa specjalny międzyresortowy zespół. Działa pod hasłem zabójstwa drogowego. On ma opracować propozycję zaostrzenia kar. Między innymi mamy mieć coś takiego jak zabójstwo drogowe. Potrzebne? To tędy droga? No bo pan mówi, że nie trzeba zaostrzać.
Znaczy nie... Tak, nie trzeba zaostrzać, ale proszę pamiętać, że czegoś takiego jak zabójstwo drogowe u nas w kodeksie karnym nie ma. W związku z tym jest to pewna sytuacja prawna niezdefiniowana, ale która właśnie na podstawie tych ostatnich wypadków no, występuje. W związku z tym moim zdaniem to nie kwestia jest zaostrzenia, tylko wprowadzenia odpowiedzialności za coś, co do tej pory nie było w kodeksie karnym zdefiniowane. I to jest dobry pomysł.
A człowiek, który Przekracza prędkość znacznie. Pytanie, co to jest znacznie? Na przykład na obszarze zabudowanym o 20 km na godzinę to pana zdaniem już się kwalifikuje pod takie pojęcie jak zabójstwo drogowe potencjalne?
To znaczy nie, z racji tego, że zabójstwo będzie to zdefiniowane, że musi wystąpić w tym momencie śmierć człowieka albo w zamiarze ewentualnym.
No oczywiście, no tylko
W związku z tym, jeżeli on chce i doprowadza do takiego zdarzenia, nawet przekraczając tylko o te 20, to tak, bo tu nie jest kwestia przekroczenia prędkości, tylko innych działań wykonywanych w celu doprowadzenia do śmierci innego człowieka.
system punktów karnych ma się też zmienić. Tu jest zbyt liberalnie, pana zdaniem?
Nie, nie jest zbyt liberalnie. Tak naprawdę za 2-3 przekroczenia przepisów, i to nie niebezpieczne, żebyśmy mieli świadomość, można stracić prawo jazdy i to jest tutaj negatywne. Owszem, ten system robi dobrą robotę, natomiast
No ale raz na pół roku można sobie na kursie tam punkty usunąć.
tak, ale jeżeli jesteśmy zawodowym kierowcą, to tym punktów możemy też i nazbierać dosyć, dosyć dużo. W związku z tym nie jest to jakby odzwierciedleniem. Dla mnie większą karą byłyby większe mandaty.
A może powinno się wrócić do tego kasowania punktów co 2 lata jednak, no bo tak do niedawna jeszcze było. Teraz kasują się co rok.
No tak, tylko pamiętajmy, że wtedy możemy zabierać tak naprawdę ludziom możliwości zarobkowe, no bo bez możliwości zweryfikowania i zmniejszenia ilości punktów kierowcy zawodowi mogą zaraz przestać jeździć. Zaraz nam zabraknie tirów do przewożenia, gdzie już jest tych kierowców tirów za mało i okaże się, że w Biedronce nie kupimy masełka.
No ale może być tak, że wtedy rzeczywiście, mając to z tyłu głowy, że tych punktów mam już tyle, no to jakiś efekt by to wywołało.
Ale wydaje mi się, że każdy, kto jeździ, który ma ileś tam punktów, to stara się zdjąć nogę z gazu, jeździć bardziej poprawnie. Natomiast tak naprawdę no, nie znam człowieka i uważam, że jest to niemożliwe, żeby w naszych warunkach drogowych można było cały czas jeździć poprawnie i nie naruszać chociażby podwójnej ciągłej, omijając jakiś stojący pojazd.
A jak pan widzi możliwość konfiskaty samochodu osobie nietrzeźwej, kierującej pod wpływem alkoholu? No to się waży, ale na razie nie wprowadzono tego jeszcze. Może jeszcze to jest słowo klucz.
To znaczy ja uważam, że to jest już w jakiś sposób wprowadzone i moim zdaniem powinno się utrzymać. To nie tylko jest kwestia konfiskaty samochodu, ale jeżeli on jest na przykład leasingowany, można i tak i przepisy to zezwalają wziąć równowartość tego pojazdu.
No to właśnie był jeden z argumentów, dla którego jeszcze tego tak oficjalnie nie wprowadzono.
No to jest zły argument moim zdaniem. Natomiast konfiskata samochodu, tak jak konfiskata przedmiotu służącego do popełnienia przestępstwa, jest zdefiniowana w kodeksie karnym i powinna być realizowana.
Ostatnia kwestia, edukacja, o której pan już wspomniał. Pytanie, gdzie ta edukacja ma się odbywać? No bo Każdy z nas ma prawo jazdy od pewnego czasu. Wiadomo, że nawet jeśli to na kursie prawa jazdy będzie występować, no takie rzeczy, o których pan wspomniał, czyli będzie tam mówione o efektach wypadków, czy nawet jakieś tragiczne obrazy będą tam pokazywane, no to człowiek takie rzeczy wypiera po pewnym czasie. Jak ta edukacja powinna przebiegać, żeby rzeczywiście była skuteczna?
No przede wszystkim tu raz na tej nauce jazdy, dwa, w momencie, kiedy mamy ewentualnie likwidację tych punktów karnych, ale przede wszystkim tutaj wydaje się, że media powinny również się w to zaangażować i pokazywać te skutki wypadków, mówić przede wszystkim o tym. To bardziej takie przypominanie co jakiś czas bardziej działa niż to, co pan redaktor powiedział, czyli raz na kursie nauki jazdy, potem to wypieramy. Natomiast bardzo dobre były przeprowadzane programy, symulowane takie wypadki na drodze, gdzie było zniszczony samochód, jakieś czarne worki, to do ludzi przemawia i to powinno być rozpowszechniane przez media i mówienie przede wszystkim o tym.
A może razem z mandatem taką edukację prowadzić.
To tak, to też by dało jakiś rezultat.
Marcin Marszołek, Stowarzyszenie Wokanda. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Radio eM 107,6 FM.